Ciągle będąc dzieckiem, być kobietą, bo kobiety są wstępne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Mieć z pół kilo biżuterii, kapelusze takie duże i od starych wielbicieli wciąż dostawać listy, pokazywać się codziennie. Być kobietą, ta tęsknota się niekiedy budzi.
Się wam chce?
Oj tam, oj tam, to tylko taka pogoda, też pada i pada.
Proszę mi tu nie zwalać wszystkiego na pogodę. Każdej z was dobra dieta by się przydała.
Zapisałam się sześć tygodni temu na siłownię i przyszło mi sprawdzić, dlaczego nie widać sukcesu i co tu się dzieje.
Ja też dbam o wagę. Codziennie rano wchodzę do pokoju, wyciągam i przycieram szmatkę.
Kochane, a ja z kolei dążę do doskonałości. No nic na to nie poradzę, że jedyny doskonały kształt to kula.
Bo widzisz, kochana, każda z nas ma taką dietę.
Najważniejsze.
Dziękujemy K G W Przyjaźń. Zdrowie jest najważniejsze. I zapraszamy teraz panie z K G W Pępowo. Przygotowuje się K G W Niestępowo. Przypominam, że koło, które ma się przygotowywać, może już zawczasu załatwiać sobie mikrofony u pana dźwiękowca. Na scenie potem Niestępowo, Miszewo, Małkowo, Łapino, Leźno, Chwaszczyno oraz Borkowo.
Dobrze, wszystko w porządku. Wie pani co, ja pani zalecę dietę. Dietę? Tak, dietę i ruch na świeżym powietrzu. Co to znaczy? No to znaczy same owoce, warzywa, a dieta będzie obrotowa, ale nie taka, co pani się obróci, to żre.
Ryby, szafran świeży i bakali pod dostatku, aby było dobrze, bratku.
Ty słyszałaś, moja Klaro? Cześnik nowe zna potrawy, bo tak zdrowo i światowo.
Cóż się Waszeć o to pytasz? Już mi nieraz Wacław mówił, że w Europie takoż jest, że zdrowie najważniejsze jest.
Widzę, że w Łapinie króluje tylko lenistwo i obżarstwo. Tak nie może być. Heroldzie, odczytaj, co postanowiłam.
Łapinianki i Łapinianki, królowa Rozamunda, mieszkaniec Łapina, mały, duży czy stary, dla zdrowotności ciała i ducha. Bo
Zdrowie jest najważniejsze!
Faktycznie problem z Antosiem mamy. Od dwóch tygodni już go badamy. Sama nie wiem, co mu jest. Lecz jednak co noc do łóżka
To w naszym wieku co może zdarzać. Zelny herbatę mu trzeba parzyć i spodnie buksów to skoro wie, bo pewno pałchusz przez
Ten nowy lekarz jest znany w świecie. Czytałam już o nim w internecie.
Przesądnie, do pępka. Na wieczerzę czosnkiem objedzcie się oboje porządnie. Mróz, smród w izbie będzie i pod pierzyną taki, że zapewniam, tej nocy zdechną wszystkie ptaki.
Brzuch rozdęty, boli, nic mi nie smakuje, śmierć mi w oczy zaziera, niech mnie baba ratuje.
Oni wciąż ze mną są, Kaszuby o świecie, gdziekolwiek pójdę tam, ziemia mi poda wszystko, czego zapragnę sam. O starosta dobrze znaje, niech do kadru z wódką gnaje. Gnaje, powiat wita, burmistrz wita, gmina wita, wódką gnaje, powiat wita, burmistrz wita, gmina wita. To jest wolny, to jest on, to jest naszy plecy.